No siemanko, z tej strony Marcin, specjalista od bagien. W dzisiejszym odcinku chciałem pozdrowić wszystkich moich widzów i przeprosić, że nie nagrywam, ale w tygodniu nie mam jakoś czasu i ten. No i tak to jest. Tak chciałem wam powiedzieć, że wyszedłem sobie na spacer. No i pięknie jest. Chciałem pozdrowić moich widzów i dajcie mi jakiś pomysł na odcinki, na filmiki. Bo na razie nie mam czasu, a to musi być jeszcze pogoda. Ciepło musi być, to wtedy będę wychodził gdzieś w plenerze i będę w plenerze nagrywał. No i tak to. Dzisiaj jest też ciepło. Sorry, że wtedy przegrałem, jak byłem w tym lesie, ale nie byłem sam. No i tak to już jest, jak ktoś przyjedzie i przeszkodzi. No ale to dzisiaj chciałem pozdrowić serdecznie moich widzów. <clears throat> Przeprosić za to, że nie nagrywam, ale na razie nie mam czasu, jestem zajęty, codziennie chodzę do pracy, także na razie nie mam czasu. Na razie się z wami żegnam. Cześć. I to by było na tyle. I dziękuję Państwu, że oglądaliście mój program, mój odcinek. Dzisiaj to taki był przygotowawczy, bo na razie nie mam pomysłu, o czym mam nagrywać. No to dobra, no to może zapraszam następnym razem. To dzisiaj był taki odcinek wstępny i próbny. No dobra, no to ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.